No, dzień dobry, dzieciaki, pomrowiaki. Dzisiaj temat, który nie myślałam, że tak może zainteresować widzów, ale lecimy z tym. No to zaczynamy. Słuchajcie, <laughs> nawet nie myślałam, że ten temat może tak kogokolwiek zainteresować. Od tak naprawdę porodu często dostaję message, wiadomości o tym, jakie jest podejście do karmienia butelką, czy jest taka presja na karmienie piersią, jak wygląda rozszerzanie obiadków, tak, o rozszerzanie diety, tak, niemowlęcej i tak dalej. To na pewno nie jest odcinek dla fanów Japonii w sensie bezdzietnych, no więc dzisiaj tak trochę matkowo, ale pogadajmy o tym, czy w ogóle w Japonii jest kultura matek, czy jest taka presja, czy w ogóle wiesza się za to, że się karmi butelką. No więc zacznijmy od początku. Żeby zrozumieć całą koncepcję japońskiego podejścia do tego tematu, trzeba zrozumieć strukturę społeczną Japonii. Struktura społeczna Japonii jest zupełnie inna niż struktura zachodnia. Jest oparta bardziej na kolektywności, co wydawałoby się w temacie właśnie takiego karmienia, wychowywania dzieci, właśnie tym bardziej tym powodem, gdzie ludzie by się wtrącali. No nie do końca tak jest w Japonii. Jest taka kultura nie wtykania nosa w swoje sprawy. Ja to już mówiłam wiele, wiele razy, to wiele razy wychodziło u mnie na różnych wideach. W Japonii każdy pilnuje swojego nosa. To nie jest tak, że ludzie nie posiadają swoich opinii, ale te wyrażanie opinii jest zupełnie inne niż w Polsce. Nie wyraża się go tak o tak, nawet jeśli wydaje się Wam bardzo neutralne i nie wydaje się w ogóle jakby powiązane z tą osobą, unika się wyrażania takich dosadnych opinii, ponieważ takie skonstruowane też maniery. Wszystko się zachowuje dla siebie. Ogólnie już mówiłam, jest to takie omoiyari. Omoiyari oznacza taką empatię do granic typu jeśli ja to powiem, to co to wywoła w drugiej osobie. Ogólnie też ludzie są wychowywani tak, że zanim coś powiesz, zanim coś zrobisz, pomyśl, jak to wpłynie na całość. Nawet nie na tą całą jednostkę, ale przykładowo jeśli jesteśmy w jakiejś grupie i rozmawiamy nawet o jakimś bardzo poważnym temacie, to pomyśl, czy ta opinia nie zepsuje komuś humoru, czy nie wzbudzi jakiejś, nie wiem, właśnie takiej walki na różne opinie, które załóżmy w Polsce zauważamy, że ludzie bardzo sobie chwalą takie różne wyrażanie opinii, nawet bardzo często sprzecznych. W Japonii raczej ludzie starają się być na tym neutralnym gruncie. I tak to wygląda. A jak to się ma do wychowania dzieci i do takich spraw jak karmienie piersią? Słuchajcie, najpierw powiem troszeczkę technicznie. Jak ja byłam w ciąży i już byłam przed terminem porodu, dostałam specjalną taką broszurę do wypełnienia i tam były różne rzeczy. Wpisać swoje alergie, wpisać, czy się chce to, czy tamto, jeśli chodzi o jedzenie. No i też była zaznaczone, czym będę karmić i były opcje. Chcę spróbować piersią, jeśli bym mogła piersią, to chcę po prostu próbować piersią, albo tylko chcę karmić piersią, albo tylko chcę karmić butelką. Więc w Japonii już na etapie takim porodu i później tego przebywania w szpitalu, to szpital nastawia się na ciebie. No i jak to wyglądało technicznie? Technicznie wyglądało tak, że się co 3 godziny budziło, trzeba było wziąć tego dzieciaka, iść do stacji pielęgniarek, tam wejść do tego pokoju dla karmienia piersią, usiąść na niewygodnym w ogóle krześle, tam w świecie, na dole wszystko boli i jeszcze ten dzieciak, i jeszcze mi się kręci w głowie ze zmęczenia. Ach, to była tragedia. Jak wróciłam do domu, moja laktacja była tak słaba, że ja po prostu tak naprawdę już przed porodem nastawiałam się bardzo tak, że jeśli będę miała dobrą laktację, jeśli ona będzie się najadać, no to ja będę karmić tą piersią, ale jeśli to będzie sprawiało mi ból, będzie to dla mnie niewygodne, czy będę miała małą laktację, mam to w dupie. I tak wyszło, że po prostu olałam to i zaczęłam karmić butelką. I do tak naprawdę jeszcze tamtego miesiąca ta dziabula duła z butelki. Teraz jak widzi butelkę, ma odruch wymiotny, dlatego że ona jest ambitna i chce jeść tylko zwykłe żarcie, ale zaraz przejdziemy do zwykłego żarcia. I ogólnie nie, nikt mi nie suszył głowy, nikt mi nie mówił, wiesz, bo mleko matki to jest tylko najlepsze. No nie, nikt mi się nie wtrącał, nikt nie mówił. Jak chodziłam na takie check-upy co 2 tygodnie, co tam chyba 3 miesiące, to oczywiście tam się lekarz pytał się, czym pani karmi. Ja mówię, no mlekiem. A mlekiem tylko? Tak. I nie było żadnego komentarza dlaczego, tylko po prostu chciał wiedzieć mlekiem, okej, ile tego mleka, jeśli chodzi o mililitry, ile razy dziennie, tylko to. Nikt nie komentuje tego, nie pyta dlaczego. Nie ma tego, dlaczego pani tylko mlekiem, dlaczego pani tylko tą mieszanką. Nie, nie ma czegoś takiego. To jest prywatna sprawa każdej osoby i akurat to jest tutaj bardzo szanowane.
Jeśli chodzi o takie forumy i matkowe sprawy, ja już powiedziałam, jak wchodzę czasami sprawdzić, czegoś nie jestem pewna, czy chcę właśnie zobaczyć, jak inne mamy się wypowiadają, to często na tych forumach jest to o wiele kulturalniejsza rozmowa, w sensie takiego wypowiedzenia się o swojej sytuacji. Nie ma mówienia o tej, oceniania drugiej strony, nie ma wyrażania też opinii na temat technik czy wyborów tej drugiej strony, tej pierwszej, można powiedzieć, strony, załóżmy piszącej czy pytającej. Nie ma jakby też takiej agresji. Nie ma czegoś takiego, że na przykład matka napisze, mam piersi pełne mleka, ale i tak wolę karmić przykładowo, to jest tylko przykład, tak? Ale wolę karmić tylko butelką. I to nie ma, ale wiesz, bo to jest, nie, takie, aha, a ja to karmię i tym, i tym. No i tyle. Raczej ludzie się wypowiadają, tak, matki się wypowiadają bardziej o sobie, ale też zachęcam dziewczyny, mamy mieszkające w Japonii, czy miały jakieś styczności z tak zwanymi matkami. Ja nigdy nie miałam tutaj żadnych nieprzyjemności, żadnych, jeśli chodzi o wychowanie dziecka. Ze strony rodziny też nikt tam się nie wtrącał, nigdy nic nie komentował, nie mówił, a wiesz, jak zrobisz tak, to będzie lepiej. Nie. Dobra, przejdźmy też do drugiego tematu rozszerzania diety, dlatego że, nie wiem, może to jest tylko moje wyobrażenie, ale powiem szczerze, że mam trochę negatywne, dlatego że w moim otoczeniu mieliśmy dziecko, które zostało niejadkiem, tak naprawdę tylko dlatego, że było ciągle karmione tym samym posiłkiem aż do drugiego roku życia, więc to było takie... Dla mnie to było dziwne. Ja zawsze miałam takie podejście, że dziecko to jest taki mini człowiek i żre to, co my, tylko trzeba to po prostu bardziej pokroić, czy bardziej tak przygotować i uważać na pewne produkty. I powiem Wam szczerze, że takie samo podejście mają Japończycy. W Japonii ogólnie podejście do rozszerzania diety dzieci jest, no nie wiem, może ja Wam je przedstawię, to Wy ocencie, czy jest to dla Was zbyt hardkorowe, czy jest to normalne. W Japonii jest tak, że traktuje się dziecko jak po prostu małego dorosłego i daje się mu wszystko oczywiście przygotowane w tym sposobie, czy chodzi o krojenie, czy przygotowanie, no jak to powiedzieć ładnie, dobrze przygotowane do jego puli wiekowej do jego wieku. Obiadki nazywa się Rinyushoku. I w ogóle ja, jak już moja mała tam miała 4 z kawałkiem, to myślę, kurczę, muszę kupić sobie książkę właśnie do Rinyushoku i ogólnie dostałam ją za darmo, bo pewnego dnia po prostu przyszło do mnie jakaś paczka i myślę, co to jest, nie? I myślę, co to Josian kupił, czy to mamusia? Patrzę w ogóle, jak dziwnie zaadresowane. Kichinto kantan Rinyushoku, czyli dokładne i proste obiadki dla dzieci. I myślę, co to jest? Dostałam to, uwaga, od Ministerstwa Zdrowia z działu tego Hokensho, tam gdzie ubezpieczeń. Nie wiem dlaczego <laughs> tak, ale po prostu dostałam to. I to jest świetna książka, która jest naprawdę niesamowita. Bardzo pomaga dobrać, zrozumieć. Załóżmy, tutaj mamy pokazane, jak po prostu gardło i język dziecka pracuje w danych miesiącach. Tu mamy od 5 do 6, tu 7, 8, 9, 11, 12, 18 podane, jak kroić właśnie, jak przygotowywać posiłki. I też myślę, że to, jak dzieci jedzą, proszę bardzo, tak wyglądają japońskie posiłki, to nie ma pitolenia się, to są normalne obiady japońskie i w nich naprawdę, oczywiście pewne rzeczy wchodzą trochę później, ale nawet są grzyby. Oczywiście dzieciom się daje grzyby, dzieciom się daje kiwi, dzieciom się daje truskawki, czyli to, co mówi się, że jest ciężkostrawne, alergiczne i tak dalej. Daje się brokuły, szparagi, nawet negi, czyli szczypiory japońskie, cebule, banany, no tutaj różne ryby. Proszę bardzo, truskawki nie ma problemu, wakame i różne glony. No po prostu co chcesz, możesz włożyć. Znaczy, <laughs> no co chcesz. Może trochę przesadzam, co chcesz, w sensie nie ma pitolenia się, wiecie? Nie ma pitolenia się z dziećmi. Czekajcie, o, tutaj załóżmy są przecierki na początku i tutaj mamy udon, czyli taki makaron, tu nawet mamy shirasy, czyli takie malutkie rybki, wiecie? Tutaj różne warzywa. Jak karmić dziecko, jak podawać łyżeczką, wszystko jest dokładnie opisane. Tutaj mamy na początku od 5 miesięcy, czyli przecierkami zaczynamy, ale też przecierki, moja, słuchajcie, moja dziewczyna to jest dziewczyna chlebowo-kartoflowa. Ona musi mieć codziennie, bo ona, jak mówiłam, jak widzi butelkę z mlekiem, naprawdę ma odruch wymiotny. I ja się nie dziwię, jakbym 10 miesięcy żarła tylko płynny smak, znaczy takie słodkie coś, to też bym miała już dość. Dziewczyna lubi chleb maczany właśnie w tym mleku, w proszku.
Ale oczywiście rozrobionym to tak rozciapciane, ona to uwielbia. I po prostu kartofle. Wszystkie japońskie kartofle, czyli takie zwykłe ziemniaki jak są w Polsce, ale też bataty, satoimo, do tego jeszcze kabocia, czyli dynia, i bo jeszcze dużo marchewki i wszystko. Wszystko się wrzuci, ona wciągnie. Wciągnie, to jest takie rzeczy. W ogóle muszę powiedzieć, że dużo ludzi też jest zaskoczonym, jak dzieci w Japonii są żercze. Tak, dzieci w Japonii, tutaj mamy od 7 do 8 miesięcy. Tak, dzieci w Japonii są strasznie żercze, uwielbiają jeść i jak widzicie, to są normalne obiady. Moja teraz taki zawsze ma jakieś tam miso jak najbardziej, wakame, tofu, teraz wchodzą ryby, u niej je saba, czyli to jest chyba makrela, maguro, tuńczyk, sake, czyli łosoś, no to ona wszystko wciąga w takich okaju. Okaju to jest taki ryż jakby rozgotowany, trochę wodnisty. Ja tam wrzucam naprawdę i brokuły, i kukurydzę, i ryby, i wakame, i horenso, czyli szpinak, i komatsyna, to jest taki rodzaj też liści podobnych do szpinaku, tylko takich grubszych. Nawet gobo, czyli te korzenie, no wszystko, daikon, rzepy, wszystko, wszystko ciągną. I oczywiście w takich książkach i też na stronach mówi, jeśli wprowadzasz coś nowego, nakarm dziecko po prostu wcześniej, aby nie karmić te dziecka wieczorem, bo jeśli wyjdzie jakaś alergia pokarmowa, to łatwiej, jeśli coś się stanie, to łatwiej to będzie po prostu zawieźć dziecko do szpitala. W Japonii jest podejście takie, jesz normalnie, tak jak my, jesz normalne posiłki, nie ma takiego pitolenia się, ojejku, jak to może jeszcze niebezpieczne. No słuchajcie, grzyby tutaj dzieci jedzą, hej! Więc chociaż nie wiem, mi się wydaje, znaczy, może to tylko moja wyobraźnia, ale mi się wydaje, że jakby takie podejście do właśnie takich rzeczy jak grzyby, jak truskawki, jak kiwi, to jest raczej takie, <gasps> nie, nie, to za ciężkie. Kapusty też tutaj, no, że takie ciężkie to też się daje dzieciakom. No, ja mówiłam, że w Japonii ogólnie kultura jedzenia jest wielka i obejmuje również dzieci, jak widzicie, które są traktowane wbrew pozorom, moim zdaniem bardzo normalnie. Jak mini dorosły, który dostaje stricte normalny obiad, ryż, miso i tam jakieś, nie wiem, przecierki z rybek, czy nawet nie przecierki, czy jakieś kulki, onigiri i tak dalej. Dziecko je tutaj. <laughs> Chociaż to nie jest też tak, że wszystkie dzieci to super jedzą, ale są też przypadki, że o Boże, warzywa nie. Akurat moja to ciągnie, ciągnie wszystko, co dasz, to wciągnie. Oczywiście też nie mówię, że zjada wszystko. Jeśli chodzi o te przeciery, co mówiłam, takie kartoflowe i tam jeszcze też kurczak. O Jezu, ona kurczak i te kartofle razem później zmiksowane.
To na początku ona tak ona to wciągnie całą miskę, nawet jeśli będzie o taka, tyle tego, to ona wszystko wciągnie. Teraz dostaje okaju i to tak zje do połowy i zawsze jest coś, co mi się niestety nie udaje. Dlatego, że tutaj jest powiedziane, że mimo iż karmisz właśnie obiadkiem, później trzeba za chwilę dać butelkę. No ja tego nie mogę zrobić, bo ona ma odruch wymiotny. To jest coś niesamowitego. Wczoraj po prostu postawiłam, chciałam ją dokarmić, a ona nie, nie, nie. Więc postawiłam ją na ziemi, ona zaczęła gdzieś tam pełzać i tylko zobaczyła tą butelkę i ble, ble, i takie girl, what the fuck? Więc poza tym, jeśli chodzi o takie przegryzki, to tutaj nawet mam przegryzki różne. Tutaj mam sembejki z Kodzakana, czyli sembej to jest od 6 miesiąca, jak widać, z kalcjum, z małych rybek. Tak, takie sembejki, ciasteczka dyniowe, soczki też są, tutaj mam wieloowocowe, z Pigeon. Pigeon w ogóle jest bardzo znanym producentem różnych rzeczy, również kosmetyków dla dzieci od 5 miesiąca. I tutaj taki, można powiedzieć, suplement diety, właśnie tutaj mamy DHA, mamy kalcium, mamy minerały, witaminy i to takie do picia. No, więc tak to mniej więcej wygląda. Powiem Wam, że ja bardzo lubię tutaj podejście, bo tutaj nie ma takiego, wiecie, jakiejś takiej histerii, paniki, po prostu okej, wychodzi alergia, nie możesz tego, odstawiamy na chwilę. Chociaż powiem Wam szczerze, że mi się jeszcze nie zdarzało, ona wszystko wciąga, jest dobrze, rośnie zdrowa, duża, duża chyba będzie, w sensie wysoka kobieta będzie, nie wiem po kim, ale jak widzicie, podejście, nie wiem, wy ocencie, czy jest inne, czy jest takie same, no, girl, to chyba już dla roczniaczka. No zobaczcie, normalne potrawy bez pitolenia się w jakieś pitupatu. No tutaj mówię, tu już pewnie roczniaczek, 2 latka, coś takiego. No, onigiri, zupka tutaj, chikuwa. I to jest super. Ja to bardzo, bardzo lubię te podejście takiego dziecko musi jeść, dziecko musi jeść wszystko. To jest moje zdanie i moje dziecko będzie tak chowane, musi jeść wszystko, musi wciągać wszystko, żeby być takim tanukiem jak tatuś. No, więc tak to wygląda w Japonii. Tu się je, <laughs> o tak, i tu się nie pitoli. Więc opowiedzcie mi, jak to wygląda ze strony polskiej, czy też macie takie podejście bardziej właśnie tak jak tutaj, że dziecko żre wszystko, czy bardziej uważacie? No, więc napiszcie swoje przemyślenia i jeśli Mieszkacie w Japonii i też macie dziecko, czy miałyście przygody z matkami, chociaż no raczej tego tutaj aż tak nie ma, ale napiszcie w komentarzach i oczywiście wbijajcie na Wabi Sabi, bo są nowości. Oh girl, i suplementy diety. Yes! No i widzimy się już niebawem. Dakala, bye.